Hmm. Nic ciekawego. Właśnie. Pancerze. Nie. Może zaklęcia skórzany hełm, to nie. Na tobie sprawdzę, bo to powinnaś mieć właśnie pod maga. Ech, walka wręcz to nie. Mm. To nie. Chyba ty tego nie masz. Mm. Dobra, tutaj mamy, tylko to potrzebny jest właśnie hełm. Okej. Ciekawe. Borsuka. Mam to i to. Mam tutaj tą rzecz jedną. Wolałbym jeszcze czegoś, co to za pierścień. Ale generalnie srebrny pierścień to nie. Tu potrzebowałem kawałek czaszki, to nie. To tu mogę się pozbyć na razie, sprzedać. Korzeń waleriany też nie będzie sprzedany. Nie. Odbiorę sobie tą walerianę, bo może mi się, może będzie mi potrzebna do czegoś. Sobie lekko tak przemienimy. Dobra. Z tego to już nic nie będę potrzebował. A może? Inne rzeczy mogę zrobić? Zobaczmy. Sposób na tworzenie ukąszenia mrozu. O, to nie. Tego nie chcę rzeczy. <clears throat> Gryfie pióro. Jakoś nie, nie widzę, żeby tutaj było gryfie pióro. Zębate groty mamy. Bursztynowy cekin. To jest zupełnie co innego chyba tutaj pokazuje niż jest w opisie. Tu mogę to zrobić. Sposób na stworzenie pancerza spustoszyciela. Może dałbym radę zrobić. Burzę możemy zrobić chyba. Zobaczmy. To mam, to mogę kupić. Linę mam, to też mogę chyba kupić. Zobaczmy, czy mogę to od ciebie kupić.
Zireael be with you, friend.
To mogę kupić. Jeśli może posortuj sobie trochę lepiej. Kupię to. Ciebie wezmę jedną linę. Co było? Jeszcze potrzebny? Ten fragment, czy co? Zobaczmy. Jakiś korzeń. Dobra, korzeń mandragory masz, chłopie?
Zireael be with you, friend.
Korzeń mandragory.
Korzeń Mandragory poszedł do Wogory. Nie ma. Trudno. Dobra. Wracamy. <clears throat> To trzydzieści trzy minuty. Dobra. Wejdziemy sobie. Zobacz, zajrzymy do skrzynki. Najpierw. Jeżeli mam w ogóle skrzynkę, bo nawet nie, nie patrzyłem, czy ją mamy. Mam nadzieję, że mamy. Niż tutaj swoją skrzynkę. Na sprzęt. Jest. Dziękuję bardzo. <clears throat> Co ja w tej skrzynce mam? Sporo rzeczy. Mm, to za chwilę będziesz miała magię natury. <clears throat> To spoko. Kanał duszy. Ech, trzydzieści pięć tysięcy mamy. Niewiele. Kuźwa mać, co ja mogę z tym zrobić? Dobra, mniejsza z tym. Eee, teleport. Wąwóz. Chyba tam mam iść, mam wrażenie. Nie, to nie był ten wąwóz. To było tu. Dolina Wichrów, ta. Właśnie, dziękuję. Zobaczmy, co jest dalej. No. Lecimy zwiedzać. Tu coś jest do zebrania. Jakieś zadanko poboczne? Może. Chryste Panie, dlatego człeków. Człowiek dręczyciel. Jak każdy człowiek. Dobra. Jest po prostu jakiś, jakaś postać. Myślałem, że to jest jedna z naszych durnowatych postaci tam została. Tentano Łuskowiec. Ciekawa nazwa.
Jak wygląda ten człowiek? Ten stwór. Muszę przyznać. Lwi herb. Mam za dużo tego towaru. No znowu wy. Maść kleryka, okej. Maść kleryka była mi potrzebna. Musiałem dla niej znaleźć maść kleryka. Jeszcze jakąś jedną rzecz będę musiał znaleźć chyba. Bo liście mam jedne. Muszę jakiś drugi rodzaj liści znaleźć. Tak, jasne, nie macie miejsca. Hmm. Hmm, mówię, że nie masz miejsca. Kto wziął tą maść? Ty wziąłeś maść kleryka. To przerzucimy maść kleryka do ciebie. Kłamstwo z brakiem miejsca. Maść kleryka jest, dobra. Hmm. Tu masz trzy miejsca. Trzeba byłoby... Oddaj tą miksturę. Tę miksturę jej. Rzuć te liście tu. Czy ja naprawdę muszę sam robić miejsce? Czego pierdolisz, że nie masz? Masz miejsce. Właśnie. Patrzmy teraz. Przepraszam, że ogłuchliście. Jeżeli nie zapomniałem, to to wytnę. To zrobione. O. Ty. Liście siano mamy, maść kleryka mamy, liście gardenii. To znajdziemy pewnie po drodze. O Boże. Mojego biedny kinol. O, kasę dostałem. Cóż to jeszcze tutaj czeka?
Zapis. Przez chwilę myślałem, że mogę tu wejść. O! Ciekawe. Oczywiście prowadzi nas w pułapkę, bo jakby to mogło być inaczej. No, zostaw tego pajaca. Będzie mnie tylko wnerwiać w tym momencie. No, kolejne dwie rzeczy do zgarnięcia tutaj. Ja miejsca nie mam. Będzie trzeba coś posprzedawać, albo wyrzucić. No, albo powypijać. <clears throat> Też jest taka okazja, możliwość. Jest, mamy magii natury na czterdziestym piątym. I niedługo zdobędziemy czterdziesty szósty, więc będzie mogła używać kolejnych przedmiotów. <clears throat> Nowych, mocniejszych zaklęć. Mam taką nadzieję chociaż. Walka dystansowa już wzrosła. Miło. Ciekawe, na jakim poziomie będzie ta kusza. <clears throat> Już zrobimy. Znaczy pewnie będzie na tym poziomie, na którym ją łapiemy. Ech, tarcza rytualna. Ile ja mam tych mikstur? Chryste panie. Mm. Coś na mnie biegnie. Zmieści się tarcza rytualna? Zmieści się. Ładnie wygląda. Przypomina mi tą tarczę z trzeciej części. <clears throat> Wejdź tu, zrób zaśpiew. Wiedza zaśpiewy. Yy, co miasto generuje? To nie. Zaśpiew zdolności. Potężny zaśpiew świadomości, orientacji dystansowej, orientacji łowcy, maga, wojownika. Czarny czarów, zdrowia wojownika, łowcy, maga, tajemniczy zaśpiew. Chuj wie co robi, nie chcę ryzykować. Dobrobytu magicznych przedmiotów, złota, zaśpiew zdrowia, potężny zaśpiew inteligencji, zręczności, tajemniczy zaśpiew dwa, zdolność bojowych, zdolność dystansowej, nie. Hmm.
Jeden na sam początek. Wzmocnienie, zręczność, inteligencja, siły. Rzucanie czarów, zdrowia, zdrowia łowcy, wojownika. To... Czyżbym nie miał tego zaklęcia? Znaczny premię do odporności na magię, odporność na ataki. <clears throat> Kolejne łowcy, długotrwała regeneracja mocy łowcy. To nie. Mana członków drużyny ulega natychmiastowej długotrwałej regeneracji. To nie. Dobra, niech będzie dobropyt w takim razie. Waleriany znowu nie mogę wziąć. Ech. Kurwa mało miejsca mam. Ech. No, wywal to. Jeszcze ci nie stać na korzeń, co? Masz, ty weź to. Nie mam miejsca, naprawdę? Jaki kurwa wielki jest ten korzeń waleriany. Tyle miejsca chyba powinno ci wystarczyć. Mhm. No jest kurwa tak wielki, że się nie zmieścił. Uff, dziadostwo zasrane. <clears throat> Dobra, rozwal to. Ubiję tych, zobaczymy co jeszcze jest w tym miejscu i skończymy odcinek.
Gdzie to będzie ten fragment ostatnich liści, co jest nam potrzebny. To będzie bardzo miło. Albo kolejny, albo kolejna ta receptura do zrobienia. Malachitowy proszek. Dobra, pozabijać mi tutaj. To trzeba. Dobry elficki topór. Ech. Wezmę dwa do ciebie. Zobaczmy ten dobry elficki topór. dwa, osiem, cztery, sześć. Kto wziął te proszki? Od bólu głowy. Ty. Dobra. <clears throat> Rozwal to. Też to rozwal. No i trudno. Użyj. Bierzemy sobie kaskę. Dobra. <clears throat> To lecimy dalej jeszcze. Tak poczyszczamy to miejsce. Tu się jakieś dziadostwo pojawiło kolejne. A on mógł po prostu przyjść. To już jest więcej sensu, że po, że po prostu z tego miejsca przyszedł. Ech. No, ubić to szybciej. Dobra. Zobaczmy, co jest dalej. Jeszcze kawałek. O, mam jednego przeciwnika mocniejszego. To go rozwalimy. Pamiętanego łuskowca. I na tym skończymy. Nie, tutaj dojdziemy, bo tutaj coś jest. Coś albo ktoś. Może kupiec jakiś. Cekin onyksowy. Nie, no to out. A, to to. Ech.
A, może zamienić też to w kasę. Dobrze wiedzieć. Z tego co pamiętam, w pierwszej chyba części mikstur nie dało się. Mikstur chyba i zaklęć nie dało się zamienić. <clears throat> Pieniądze. Oczywiście mogę się mylić, bo to było jakiś czas temu, kiedy to nagrywałem. No, wal w nich. Pewnie mi te łajzy nawet nie podziękują za pomoc. Dobra, tam nic nie ma raczej. No i tu skąd? Miksturkę wypij. Jest pytanie, w którą stronę? Tam mam portal. Dwie jaskinie. W których na pewno nie wejdę. Nie w tym momencie. <clears throat> Dobra, to się z wami pożegnam. Już mamy pięćdziesiąt minut na zegarku. Trzymajcie się ciepło i papa.